Tłuszcz to wróg? Niektóre są Twoim najlepszym przyjacielem. Czas rozwiać mity na temat tłuszczu i odkryć, dlaczego zdrowe tłuszcze są niezbędne w naszej diecie. Pierwszym zdrowym tłuszczem są kwasy tłuszczowe omega-3, które znajdziesz w rybach, orzechach i nasionach. Pomagają one wzmocnić serce i poprawiają funkcję mózgu. Kolejną gwiazdą wśród zdrowych tłuszczów jest oliwa z oliwek, bogata w antyoksydanty. To doskonały wybór do sałatek i gotowania, który może wspierać zdrowie sercowo-naczyniowe. Nie zapominajmy o awokado. To owoc pełen zdrowych tłuszczów jednonienasyconych, które pomagają obniżyć cholesterol i wspierają zdrowie skóry. Ciekawostką są orzechy. Mieszanka orzechów dostarcza nie tylko zdrowych tłuszczów, ale również białka i błonnika, co czyni je idealną przekąską między posiłkami. Jak widzisz, zdrowe tłuszcze są kluczowym elementem zrównoważonej diety. Podziel się swoimi ulubionymi źródłami zdrowych tłuszczów w komentarzach i nie zapomnij polubić tego wideo.